I zaczęliśmy mecz, proszę Państwa, przed Państwem Tomasz Waliński, Jagiellonia Białystok.
Jedziemy! Wisła Jagiellonia, siemanko. I Łukasz Małota, Wisła Kraków, także dzisiaj będziemy...
Tak jest, zobaczymy, kto dzisiaj będzie lepszy. I do... Biegnij!
Nie, no nic z tego nie będzie, nie?
Dawaj, Kupisz.
A bardzo ładnie, Czarek, Czarek, walcz, Czarek!
Oj, dobrze, dobrze, przyjmuje Kijanska, dajesz, podaj, podaj! Pięknie, Kupisz, ściągnij!
Bardzo dobrze, jeszcze na walkę, wszystko na walkę, tak jest.
Zobacz, zobacz, umarł, leży, nie żyje.
Leży, leży, daj mu, no, o jest, no.
I spalony będzie. O!
Gol!
Co wy zrobiliście?
Paweł Mrozek! Trzecia minuta, 1-0 dla Wisły! Cudowna koronkowa akcja, ależ to było! Wow!
Co zrobili, kury?
Kompleks Jagiellonii trwa i będzie trwał w dzisiejszym meczu. O, patrz.
I Grosik!
O Jezus, kochany.
Jest! Jest!
O Jezus.
Jest!
Nie, nie skacz mi po buty.
Widziałeś?
Widziałem.
Grosik!
Grosik, to jest grosik, cały grosik.
O, to jest mecz!
Jaka Jagiellonia jest nieporadna.
To jest emocje! Pierwsze 5 minut, proszę Państwa, dwa gole!
O, Frankowski tam usiłuje. Ależ emocje.
Już można powiedzieć, że to może być hit kolejki. To jest hit kolejki!
To musi być hit kolejki. Super piątek w końcu.
No.
Będziemy walczyć.
Pretendenci do tytułu, kurde!
A później na melanż w Białystok, nie?
Jedziem! I dośrodkowanie!
Już drukuję. Patrz.
Nie!
Jak gdzie to?
Jezu, Franuś!
Mario Pawełek, ale patrz Mario Pawełek, koszyczek, koszyczek, cyk, siadamy i wyjazd.
Ale nie, to parada, parada. I proszę Państwa, Tomasz Kupisz prawą stroną, Garbaty Kupisz, biegnie, biegnie, proszę Państwa.
Patrz jak zaraz, patrz, już go goni. Bo to jest Argentyńczyk, dawaj, dawaj!
Czy coś tego będzie?
Na setkę kto pierwszy?
I leci!
Ojej, gdzie tam się przewrócił?
No i co? I żółta kartka, Łukasz, patrz!
Bo popatrz, to nic nie będzie z tego, patrz, popatrz.
I...
O, popatrz się, no. Przecież oni już nie mają siły, 18 minuta, on nie może dokopać do jedenastki.
No. Nie, to wiesz, piłka bez powietrza. Prawa, lewa, lewa, prawa, środek, środek, lewa, prawa, lewa, prawa.
Tak, i zmieniają.
Tak, i zmieniają.
To skrzydełko, o proszę, balans ciała, zauważyłeś?
I znowu prawa, lewa, lewa, prawa.
On chyba coś, jakiś densik, coś ten, taniec z gwiazdami, wuj.
Ale obszedł! I Grosik, piźnij!
Nie, nic z tego nie będzie, patrz, nic, nic, nic.
I ale położył ich!
Ale patrz, nic nie będzie.
I... O kur...
Patrz co kraju!
Ja pierdzielę!
Profesor! To Paweł Brożek, ty! Nie, to Cikosz. Ale co?
Ty, nie.
Ale widziałeś, ale szacun, szacun, szacun na niego, ale, no jakie 2-0, już drukujesz?
To ładnie, ale był... Ale 2-0, 2-0 było, 2-1 było.
No.
O, to było niezłe.
Ajajaj, jeszcze, no!
Aj!
No!
Aj, spokojnie.
Ajajajajaj, no, Rios, uderz! Kurde, tylko rożny, no.
Róg, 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 róg.
No ej!
Stary, spokojnie, wyluzuj.
Gdzie on to pokazał? Ale to skupiony, nie dotykaj mnie. <laughs> Boję się, a miśku.
A, już łobuzie.
<laughs> Tego nic nie widzą.
O, ale przejęcie i proszę państwa, i jest!
Nic z tego, nic z tego.
I Groś, i ten Franek, Franek!
Kleber go kręci, patrz.
I karny, patrz, patrz, żółtko.
Gdzie tam? Ej, ej, ej! Nie, no nie może być karnego, przecież popatrz, zobaczysz jak się przewrócił, zobaczysz jak się przewrócił, nie, jeszcze się nie masz co cieszyć. Mario Pawełek dzisiaj obroni. Nic z tego.
Zaraz zatańczymy samby.
Zobacz, no, będziesz sobie tańczył.
Kołyskę zrobię dla wszystkich.
Będziesz tak tańczył.
Rodźcie dzieci. Jesteśmy na wizji. O, dobra, stój, stój.
Tak, tak.
Mario, o tak, tu, lewo, lewo, do lewo, prawo.
Mario, jeszcze tak, pomachaj. Tutaj jest wodzik. O, w prawo mu strzeli.
O, tak.
Kurde, Franek, ale Franek nie.
Ale... No, wyczuł, wyczuł.
Stoik, stoik, nie, podszedł, stoicki spokój.
Wyczuł, nie no, słuchaj, stary. I zobacz, nie no. Gol! Kurde, stary!
Ty, ale ty masz opóźniony zapłon.
Ja w ogóle, zobacz, nie?
Zapomniałeś, że strzeli.
Ja po prostu jestem tak przyzwyczajony, że my wygramy, że w ogóle to już mnie nie ekscytuje, stary!
Nie. Gdzie Frankos?
Frankowski!
Pobijmy mu brawo.
Frankowski!
Szacuneczek dla Franka, szacuneczek.
Ale szacunek też dla waszej drużyny, bo na razie gracie super.
Szacuneczek dla Franka. Biała gwiazda!
Jagiellonia!
Jedziemy! I się wszystko na...
Do środka, no szybciej, no biegnij!
Jeździć na dupach! Co jest grane?
No!
A, ruletka a la Zizu.
No.
Ale patrz.
O! I proszę państwa, środkiem strzel to!
Rysuj. Tak, nie, nie, czyściutko.
No szybciej go
Ty, ale co się stało? Czemu? Nie, nic nie będzie. Mario, wracaj! O Jezu!
O Jezu!
Uf, uf, uf! Ale groźnie!
O Jezu!
Smalniutki!
Patrz!
Gdzie?
No!
Gdzie ten faul?
No gdzie był faul? Przy linii bocznej, nie wiesz gdzie! No! I czy coś z tego będzie?
Pawełeczek, daj żurawiowi, no!
Dojdź się! Środek, kurw! Wybij to, tak jest, dobrze.
No, kurczę, no ale czemu nie faul? Uderz, no!
I...
I...
O Jezu, w te po rykoszecie to są...
Jezu, tylko rzut rożny, tylko rzut rożny. Perché?
Będzie OZW, ostry zespół wieńcowy.
Perché Antonio Facaldo!
Prego, prego, signore!
Fabretto, Fabretto się zrobiło, per favore. Rosio, Rosio!
O Jezu!
Dawaj, tak! I mały!
Nie, kurwa, i piękna!
Jezus, kochany!
Parada, parada była!
Jezu!
Parada!
A tak niewiele brakło. A miało być tak pięknie, <laughs> miało być tak pięknie.
Pięknie, słuchaj.
Żuraw, tak, ale komu?
Reprezentant Polski pomiędzy słupkami stoi.
Żuraw komu? Tak, kurde.
Jest! Jest! Czerwona, co to będzie teraz za mecz? Proszę państwa!
A bramkarz, a ma wejść bramkarz ten, co pryszcz mu na głowie wyskoczył.
Bucu! Pawle, jak on ma nazwisko, bo już zapomniałem!
Pawełku Mariuszu!
Pawełku, Pawełku, Pawle, Mariuszu, Mario!
<laughs> Mariuszu! Mariuszu!
Źle to widzę, o Jezu, zamykam oczy.
Tak, dorzuć i... Mały!
O Jezu.
Ej, czemu on się tam znalazł?
O Jezu, zamykam oczy, ja już mam złe przeczucie.
Mały, proszę cię, mały jeszcze!
Mam złe przeczucie, mam złe przeczucie, wybij to, dzięki Bogu.
Tak, ajaj, kurka wodna, no!
Słuchaj, jak mam złe...
Jeszcze!
O Jezu, mam złe przeczucie, zostaw, cicho.
Uderz! Nie bój się odległości! Nie bój się! Ej! Kikosz!
Dajemy 3 na 2!
To jest ostatnia minuta, możesz...
I teraz podajesz!
O Jezu, ten się przewrócił prawie!
No Kubę, biegnij! No Kubę, no Kubę, no Kubę!
Dawaj, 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 jeszcze, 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 jeszcze troszeczkę.
I albo... Co wy robicie, no?
Musisz wytrzymać, musisz wytrzymać.
Czemu nie pisi?
O, nic z tego nie będzie.
O Jezu, Mladen, gdzie ty do Czarnogóry piłkę wysłałeś?
Ale nie, oni... Było, minęło.
Było, minęło.
Ja! Pierdziele.
Co się dzieje jeszcze? Rób?
Widziałeś to? Widziałeś to?
Nie, ja już nie patrzę w to.
Czy ty to widziałeś?
Bo jak coś się stanie w tym momencie, to ja nie wytrzymam nerwowo. No a, właśnie, proszę państwa, dziękujemy pięknie za wspaniały mecz.
Dziękujemy.
Mecz dla państwa komentowali Tomasz Waliński, dziękujemy.
Łukasz Małota i... Dziękujemy pięknie.
Jagiellonia tym razem zwycięska.
Wisła niestety pokonana, ale jeszcze urośnie w siłę.
Zapraszamy. Tak, zapraszamy na następny mecz.
<laughs> Pozdrawiamy.
Dziękujemy. Karteczka biała, tabula rasa. Jagiellonia zawsze najlepsza.
Dziękujemy.
Dziękujemy.